Dziś zabierzemy Was w podróż pełną niespodzianek, przez blaski i cienie jednej z najważniejszych postaci Biblii. Przygotuj się na poznanie historii króla, którego mądrość była równie legendarna, co jego upadki. Władca, który przyniósł pokój i dobrobyt, lecz był także ofiarą własnych ludzkich słabości. Dołącz do nas i odkryj tajemnice i ukryte prawdy biblijnej postaci króla Salomona, który od wieków niezmiennie inspiruje i ostrzega. Droga Salomona na tron nie obyła się bez napięć i rywalizacji. Jego ojciec, król Dawid, był już stary, a w królestwie ciągle dochodziło do intryg i walk o władzę. Jeden z przełomowych momentów tej przemiany opisany jest w pierwszym rozdziale pierwszej Księgi Królewskiej. Adoniasz, jeden z najstarszych synów Dawida, próbował ogłosić się królem, korzystając z poparcia kilku wpływowych osobistości religijnych. Jednak Batszeba i prorok Natan, zaniepokojeni obietnicami Dawida i stabilnością królestwa, szybko interweniowali. Batszeba i Natan poinformowali Dawida o spisku Adoniasza, przypominając mu o obietnicy danej Batszebie, że Salomon zostanie królem. Dawid, rozpoznając potrzebę uporządkowanej sukcesji wiernej woli Bożej, działał natychmiast. Rozkazał kapłanowi Zadokowi, prorokowi Natanowi i dowódcy Straży Królewskiej Benajaszowi namaścić Salomona na króla Izraela. Salomona zaprowadzono do źródła Gichon, gdzie kapłan Sadok wziął róg świętego oleju z namiotu przybytku i namaścił go na króla. Zabrzmiały trąby, a cały lud krzyknął: niech żyje król Salomon. Koronacja ta oficjalnie oznaczała początek panowania Salomona, potwierdzając jego władzę i kładąc kres ambicjom Adoniasza. Po objęciu tronu Salomon musiał umocnić swą władzę, stawiając czoła wewnętrznym zagrożeniom. Mimo że Adoniaszowi początkowo przebaczono, kontynuował on spisek przeciwko Salomonowi, co ostatecznie doprowadziło do jego śmierci. Salomon szybko wykazał się determinacją w dążeniu do utrzymania porządku i sprawiedliwości w królestwie, eliminując przeciwników i umacniając swoją pozycję. Od tego czasu królestwo Salomona trwało około czterdziestu lat. Jak widać, Biblia przedstawia nam pełny i bezstronny portret swoich licznych bohaterów, a król Salomon nie jest tu wyjątkiem. Słynący ze swej mądrości, Salomon zapamiętany został jako król, który prosił Boga nie o bogactwa i władzę, lecz o serce pełne zrozumienia, aby mógł rządzić swoim ludem.
Jego szczera modlitwa została zapisana w pierwszej Księdze Królewskiej, rozdział trzeci, wersety od trzeciej do czternastej. Salomon poszedł do Gibeonu i na tym ołtarzu Salomon złożył tysiąc całopaleń. A Pan ukazał się Salomonowi we śnie w nocy i rzekł: proś mnie, co ci dam. Salomon odpowiedział: daj swemu słudze serce pełne zrozumienia, aby mógł sądzić twój lud i odróżniać dobro od zła. Panu spodobało się, że Salomon prosił go o mądrość w rządzeniu jego ludem. Bóg rzekł do niego: ponieważ prosiłeś o tę rzecz, a nie prosiłeś dla siebie o długie życie, ani o bogactwo, ani o śmierć twoich wrogów, oto uczynię, jak powiedziałeś. Dam ci mądre i rozumne serce. Nie było przed tobą nikogo podobnego do ciebie i nie będzie po tobie nikogo podobnego do ciebie. Salomon wykazał swą mądrość poprzez swoje czyny i pisma. Do jego najbardziej znanych pism należą Księga Przysłów, Pieśń nad Pieśniami i Księga Koheleta, dzieła, które do dziś wywołują poruszenie swoją głębią i pięknem. Na przykład w Księdze Przysłów, rozdział dziewiąty, werset dziesiąty brzmi: Bojaźń pańska jest początkiem mądrości, a poznanie świętego jest rozumem. Gdy król Salomon objął władzę, zasłynął nie tylko ze swojej mądrości, ale także z niezwykłej umiejętności zaprowadzania pokoju i dobrobytu w swoim królestwie. Sława ta nie ograniczała się zresztą do granic Izraela. Rozprzestrzenił się po całym starożytnym świecie, docierając do odległych krain i przyciągając uwagę władców i potężnych, którzy chcieli go wypróbować, odwiedzając go i składając mu dary. Jego sława rozprzestrzeniła się tak szeroko, że nawet królowa Saby udała się do Jerozolimy, aby wypróbować jego mądrość. Historia ich spotkania, opisana w pierwszej Księdze Królewskiej dziesięć jeden trzynaście, jest fascynującym przykładem tego, jak mądrość Jezusa została doceniona i uszanowana przez wszystkich. Królowa Saby uznała, że mądrość i bogactwo Salomona były darami od Boga. Wychwalał Boga za to, że dał Izraelowi tak mądrego i sprawiedliwego króla, który potrafił zapewnić swojemu ludowi dobrobyt i pomyślność. Jego wizyta była nie tylko wydarzeniem o wielkim znaczeniu politycznym, ale i duchowym, wzmacniającym postrzeganie Salomona jako króla wybranego i błogosławionego przez Boga.
Mimo legendarnej mądrości i wczesnego oddania Bogu, życie Salomona naznaczone jest kontrowersyjnymi wyborami i grzechami, które miały głębokie i długotrwałe konsekwencje. Ta część jego historii jest mocnym przypomnieniem o ludzkiej słabości i o tym, jak ważne jest zachowanie stałej i niezachwianej wiary. W pierwszej Księdze Królewskiej, w rozdziale jedenastym, wersetach od pierwszego do trzynastego czytamy: Salomon umiłował kobiety obce, Moabitki, Ammonitki, Edomitki, Sydonitki i Chetytki, należące do ludu, o którym Pan powiedział Izraelitom: nie łączcie się z nimi i one nie łączcie się z wami, bo na pewno zwrócą wasze serca ku swoim bożkom. Salomon nawiązał z nimi więź z miłości. Wiadomo również, że Salomon miał siedemset żon i trzysta konkubin, z których wiele pochodziło z obcych narodów. Te związki nie były tylko owocem politycznych sojuszy, ale także osobistego pragnienia, które skłoniło go do odejścia od prawa Bożego. Biblia podkreśla, że te obce kobiety przedstawiły Salomonowi swoich pogańskich bogów, oddalając go od Pana. Bałwochwalstwo Salomona stanowiło jeden z jego największych upadków. Mimo licznych objawień Boga i boskich darów, jakie otrzymał, Salomon niestety nie pozostał wierny Panu, tak jak jego ojciec Dawid. Zbudował miejsca kultu dla pogańskich bogów, prowokując gniew Boga. To nieposłuszeństwo jest podkreślone w pierwszej Księdze Królewskiej, rozdział jedenasty, wersety od dziewiątego do jedenastego. I rozgniewał się Pan na Salomona, ponieważ jego serce odwróciło się od Pana, Boga Izraela, który ukazał mu się dwa razy. Jednak nie zachował tego, co Pan mu nakazał. Z powodu jego występków Bóg postanowił odebrać Salomonowi większą część królestwa, pozostawiając jego następcy tylko jedno plemię ze względu na Dawida i Jerozolimę. Ten sąd Boży został ogłoszony za pośrednictwem proroka Achiasza Jeroboamowi, dzielnemu młodzieńcowi, któremu obiecano władzę nad dziesięcioma plemionami Izraela. Znajdujemy to napisane w pierwszej Księdze Królewskiej w wersecie trzydziestym pierwszym trzydziestym drugim, gdzie opisano spotkanie Achiasza z Jeroboamem. Achiasz wziął nową szatę, którą miał na sobie, rozdarł ją na dwanaście części i rzekł do Jeroboama: weź dziesięć z nich, bo tak powiedział Pan Bóg Izraela, wyrwę królestwo z ręki Salomona, a tobie dam dziesięć pokoleń. Nieposłuszeństwo Salomona miało katastrofalne skutki dla narodu izraelskiego. Po jego śmierci królestwo zostało podzielone.
Dziesięć plemion utworzyło Królestwo Izraela pod przywództwem Jeroboama, a jedno plemię pozostało pod rządami dynastii Dawida w Królestwie Judy. Wydarzenie to zapoczątkowało okres niestabilności i konfliktów, które miały nękać Izrael przez pokolenia. Drodzy przyjaciele, życie Salomona uczy nas trzech różnych cennych lekcji. Pierwsza. Znaczenie wierności Bogu. Nawet najmądrzejsi ludzie mogą upaść, jeśli odwrócą się od Boga. Wierność i posłuszeństwo Bogu są niezbędne do utrzymania Jego błogosławieństwa i ochrony. Dwa. Konsekwencje złych wpływów. Związki Salomona z obcymi kobietami, które czciły pogańskich bogów, doprowadziły do jego upadku. Negatywne wpływy mogą mieć niszczycielski wpływ na nasze życie duchowe. Trzy. Odpowiedzialność przywódcy. Jako król Salomon miał wielką odpowiedzialność wobec Boga i swojego ludu. A jego działania nie dotyczyły tylko niego samego, ale całego królestwa. Historia Salomona jest potężnym ostrzeżeniem zarówno w błogosławieństwie, jakie otrzymał, jak i w konsekwencjach nieposłuszeństwa Bogu. Jeśli uważasz, że ten wgląd w cienie w życiu króla Salomona jest interesujący, zapraszam do zasubskrybowania naszego kanału. Nie zapomnij polubić, skomentować i zadać pytania. Twój udział jest niezbędny do zbudowania społeczności pełnej pasji i opartej na Biblii. Dziękujemy za śledzenie nas i do zobaczenia w kolejnym filmie.